Siemanko, sezon 2023, czas start. Jest u nas dzisiaj cała masa, bym powiedział, może z 6 osób, 7. Będziemy próbować coś złowić. Jest 8 stycznia, więc szału nie będzie, ale może uda się skusić jakąś rybkę.
Jo, tylko tę wędkę to 100 gram, nie?
To jest leszcz?
O nie, ale...
To będzie karp, albo jaki jesiotr.
Oboje się.
Podbierzesz, czy ci podebrać go?
O, poszło.
O, coś mi tu wyjęli. No ale co? Ale je.
Jak ty czekasz na tą rybę, nie, to ona nie weźmie.
Karpik?
Chyba glapa, ale taka lepsza. Ale wali ty.
Wczoraj też pisałem do tego szklarza parowod.
To nie jest glapa.
To nie jest glapa.
To nie jest glapa.
To jest karpik.
Ale walczy.
No spokojnie.
To nie na ręku tam sztandarowy. To jest karpik.
To jest karp.
Jest okej.
O, teraz u mnie też nie.
<laughs> Karp. No i siedzi.
Jest karpik pierwszy.
Mój też się.
I ciebie też?
Jo.
To do niego tam nagraj.
To teraz Radek ma podbierak.
Też masz karpia?
Radek, z tyłu w aucie jest kołyska, jakbyś wziął z Passata w bagażniku po prawej.
A nie chcesz maty zwykłej?
Co?
Maty nie chcesz?
A to daj. Nie spodziewałem się tu takiej ryby dzisiaj. <laughs>
Co to za pójście na ryby bez maty?
No mam w bagażniku, nie były.
Ale to się nie liczy. Zaraz z wody zejdziesz i koniec.
Weź daj podbierak.
Gdzie jest? Czekaj.
No i daj cokolwiek.
Pinokel.
O, ja nie wiem, czy w ten mój podbierek to wejdzie, wiesz?
Pinokio? Pinokio.
Weź go chwyć za grzbieta. Jak delikatnie poszedł ty. Tak i pociągnij do siebie.
No i pięknie.
No w sumie ja się nastawił tylko na nie dzisiaj.
Kurwa, i siatka porwana Grzechu, wisisz mi siatkę.
O ty, co za... On był porwany już na nie.
Nie, on był cały.
Czekaj. Czekaj, bo się opatulił cały. Dobra.
Pełno łuski, no. Gdzie tu mam zahaczone?
Czekaj, weźmiemy ten, odczep go.
Dobra, jak podbierak mu
Pierwszy karpik. 2,23. Do Grzesia zaraz szedł.
Brawo ty.
Brawo.
Biały Titanic.
Co tam masz za Titanica? Lechu.
To może Arsenala.
Jo.
Jest glapa. Kolejna. Już dzisiaj byś miał, nie wynik.
Kurde. Poszedł, za...
O, a tu jest coś lepszego.
Nie. Tak pompuję.
Albo większy leszcz.
Mały lepiej. Jo.
No, leszczyk. Już go widać.
Fajne już.
No, ten już ciekawszy jest.
No nie, tam.
Może być jesiotr, co?
Jaka glapa, ty.
Ale jaka ładna.
Lata, jo?
Ale jaka.
O.
Ale glapa, co?
No.
To już się glapka.
No to już nie glapa.
To już nie. Gra i buczy.
Zobacz, takie leszcze, a jak łapy mieli, no.
Jedzie.
Karpik? O. On chciał do mojego haka iść, ale pewnie na tamcie dookoła na brzegu.
Karpie mi to nie śmierdzi, ale...
Ale to wygasło, to nic, nie? On mówił, że to wygaśnie, nie?
Dotknij ten. Palcem wyświetlę.
Jednego ciągną, a tu Grzechu takiego złapał.
Co się dzieje? Wstyd. <laughs> Będzie na filmiku, ty z domu.
To się wytnie.
Głupek.
Głupek.
No jo, musiał mnie odwiedzić. A ten mały co tu robi?
A to Grzesiu złapał dopiero.
A.
Kurde, co za podbierak.
Dobra, mogę wyłączyć, nie?
A tutaj tak, żeby było całego go w akcji.
Co? Przekinaj to film nie wsadzę.
Radzio, Radzio!
A my na koledzie nie będzie ksiądz będzie oglądał i co wtedy?
Tak.
Na kolendę karp. Dla księdza.
A ty masz dzisiaj kolendę, nie?
No.
Oba umie, kurwa, nie?
Podebrać? Bartek ci tu podbierze go zaraz. O, to nie, pusia.
Moje pusia na bank.
No jest pusia, bo słychać po tym.
No właśnie po tym głosie, nie?
Zwyczajny do takich małych.
Ja raz kiedyś Męczykowi, on holował 10 minut taką fajną rybę. I ja podbierakiem tak jakoś niefortunnie w ten hak i się odpiął. Jezus Maria.
Tak, na jaguarze.
To z daleka czy z bliska?
O, Radziu ma większy koszt ten niż mój. A to jest chyba podobnej firmy, no tej samej.
Sztywny umie, nie?
Świecają, ale podbierek słaby.
Pytają, ale podbierak to te Mikado są fajne.
Nie, ten tu jest fajny, nie gadaj.
Ten co Sabiszek ma, Mikado. O, patrz, patrz.
O.
To Radzia ten ogonem tam macha przy tym.
Ja właśnie nie wiem, czy... Nie, to nie jest jego.
Branie na żywo jest. Siedzi?
Jo.
O, dwie ryby naraz. <laughs> W styczniu.
Ty, patrz tu.
A tu też. <laughs> O, weź.
Weź coś. Weź jedną wędkę.
Funek ciągnij.
Czekaj już. Dobra. Czekaj, weźmiem ta. Kołyska.
Tego nie nagrywaj, płotki.
Pokaż jej. Pokaż jej.
Jo, ale na tamtej wędce ciekawe co jest. Bo też było branie.
Tam jest ryba też. Tylko ja już tu chciałem dograć, temu ja przerwałem. Pierwszy 2,23 karp. Jo. No, petarda. Glapa wariatka. Ale weszły te glapy, nie?
Chyba glapa gdzieś to może być.
Jo, jest glapa. Już miał dzisiaj natrzaskany.
Zajebał mnie. Teraz koniec, nie będę miał ryb.
Ale to glapka. Ja już ją mam tu.
Niech nagrywa Dominik. Na YouTube jadę, to ma nagrane.
Ale co tak lekko idzie? O, się poddała. Ona już się poddała.
Nie, to nie.
Wiesz, stary film, latem nagrywany.
Tobie też nie dali znać? Nie.
Może być jesiotr.
Tak, zobacz.
Radek, wiesz, on czeka na ten, wiesz, strzał.
Celebrytami tak jest.
Ale mówiłem.
Mariusz, jakaś komentacja do tego, co się dzieje?
Nie, wystarczy spokój.
Co?
Wystarczy cisza. To jest taki najlepszy komentarz.
To jest święta, święta prawda.
5 zł za jak usiądziesz na tym fotelu.
Tylko bo patrzę na wędki, bo zaraz moja pójdzie.
Ty, on mówi 5, a ty do mnie dychę.
No ja już ci dam rabat.
No, ty dychę wziąłeś ode mnie, że ja siądę, a on mówi, że po piątce bierzesz tylko.
I teraz ja jeszcze mu zapnę rybę, ale będę ja.
Jak będzie brał, to zapnij, chociaż jedno złapie.
W tym roku już pierwszą, nie?
A, ty jesteś niższy, to ten.
Chuję następny.
Patrz, o kim gadaliśmy, Radek.
Zobacz. Bartek.
Grzesiu.
Mariusz.
No mówię, pełno ten, bez spodu.
Bartek ciągnie ładną rybę.
Już idziemy. Już idziemy. O, pokaż go tylko tego szatana.
Ty naciągnął, ja się kurde nie.
Już dużych jesiotrów będę kupił. Chyba że ja nie mam czucia na tych wędkach.
A podbierak masz ją.
Jo, Paweł mi tu podbiera. Kurwa, eklipsa. Kurcze.
Poszedł.
Jo. Ale to była duża ryba.
To Radek miałeś już dwa karpie, teraz będzie trzeci. Ty, w styczniu. A już pozwijany jesteś prawie, że.
Woda otwarta, dotleniona.
Jo.
Czego chcieć? Ryba dotleniona.
A ty już się ładnie tu podkarmił, ja widzę.
Dałeś kiedyś taką foremkę? Ja ci nie pokażę, kurde. Tak pokażę.
Ma ktoś podbierak?
Grzechu, weź podbierak tutaj, Sabiszek.
Kurde, majsterkować w domu.
Podbierak. Gdzie jest?
Tam mój weź Sabiszek przynieś.
To ma czas, on go i tak zerwie.
Ty, to jest dobre życzenie koledze, co?
Trzeci już, a on liczył na jednego tylko dzisiaj.
No właśnie.
No mówi, że nam oczy wytrze, nie?
No ale tylko taka czysta woda. Ja bym na klasykę dzisiaj by tu fajnie poszarpał sobie.
A właśnie, a czemu? Co ci się stało? Coś już się odechciało klasyka?
Robaków nie dostałem. Mam, dostałem wszystko. Tylko robaki, nie? No teraz wiesz, ja wczoraj ja byłem na pogrzebie, że wczoraj zanim my wrócili, nie?
Tam są stare jeszcze jakieś tam.
To myślę, kurde.
Jo, jest karpiczek.
To nawet tak jak ci mówiłem, hurtowo. Tak, był.
Oj,
Aj, prawie bym go miał podbierakiem.
To zepsułeś.
Będzie otwarcie. Nie ten. Nie ma co się nastawiać na razie, ale na pewno karp.
Ja już mam popuszczone teraz, kurde, bo to pierwszą, żebym stracił rybę, wiesz.
Szkoda, nie? Tamten też był ładny.
Nie, to jest karpik. To jest na 100%.
Ale zobacz, wyczekał, wyczekał dzielnie i...
No a ja.
Ja myślę, że to jest pampasowiec.
Pampasowiec? Z tych pampasowców?
Tak. A ty wiesz, jak one śmierdzą?
<laughs> Komediant.
<laughs> Mistrz drugiego planu.
<laughs> Jo, i ciętej riposty.
Według mnie na stówę karpik.
Ej, ale ja teraz zaciskam kciuki nawet od stóp,
Ta, ja też, żeby on już wyszedł.
żeby Bartek wyciągnął.
Aż ci urosło coś w kroku.
<laughs> Pokaż.
Jak słyszę ten kołowrotek, to trochę tak, no to co? Jest początek sezonu.
Weź Paweł, ja muszę tu blisko.
No, zobacz, podbierak adekwatny do ryby.
Jo, to tu wiesz, to są takie, powiem ci, super... Bo on się nada i do karpia, i do jesiotra, wiesz, takie uniwersalne. Ja też taki mam. One są uniwersalne, wszystko nim podbierzesz.
Bo co ty z takim dużym jesiotrem zrobisz tymi...
No ale Bartek, podniosłeś poprzeczkę? Podniesiesz poprzeczkę w tym roku? To
Weź, Paweł, trochę dalej, Sonio. Bo ja nie chcę.
jest 8 plus czy nie?
Co?
8 plus jest?
Nie.
Ale jest karp, bo go widzę, bo go widzę.
Jest, jest.
Ale pełno ten.
Nie. Lustrze.
Zobaczcie, jak te ładne zarybieniówki już się...
Jest, mam.
Jest! Pierwszy karp. Bartkowy w tym sezonie.
Czekaj, ja muszę teraz matę wyjąć.
To później jeszcze go nagramy, jak go wypuścisz. Płynie do mamy. Niech te większe przyśle.
Styczeń, niech biorą takie chociaż.
Jo.